Co? Jest live, nie jest live? Dzisiaj w ramach eksperymentu lecimy zarówno na TikToku, jak i na YouTubie i będziemy testować takie cuda. Mówiłem wam już, że pracuję w japońskiej firmie. Więc mamy japońskie słodycze, no nie tylko japońskie, bo i tu jest tajwańskie, chociaż to nie ma nic wspólnego z moją pracą. Po prostu dzisiaj po drodze byłem w Half Price i w T K Maxie. Także słodycze z Half Price, z T K Maxa. Te cudne liofilizaty. Może zaczniemy od nich. Już kiedyś wam pokazywałem te grzybki liofilizowane, czy tam chipsy grzybowe zrobione z całych grzybów. Są po prostu rewelacyjne. Nazwa firmy sugeruje Mush Garden od Mushrooms, że się specjalizowali w grzybkach, a teraz mamy dużo, dużo więcej innych produktów. Próbujesz? Wersja wasabi. Takiej jeszcze nie mieliśmy. Całkiem dobre. Ale oprócz grzybów mamy okrę. Też ostatnio widzieliście. Ale też mamy groszek liofilizowany i najzwyklejszy czosnek. Okrę też już znamy. No, tylko pokażę dla tych, co nie widzieli wcześniej. Wygląda o tak. Ale spróbujemy sobie groszku. Zwykły taki groszek cukrowy, tylko że właśnie leciutki, jak chipsy. Chrupiący. Co? Zjadliwe? Czy nie bardzo?
Średnio. Oj.
A czosnek?
Nie.
Nie?
Nie.
Czosnek normalnie w całych ząbkach. I te są leciutkie, jak styropian. Zapachu czosnkowego za bardzo nie mają. Z paczki, z paczki daj. Rewelacja. Ale zobaczmy. Cukrze. Candy cane. Tej mowy dzisiaj nie będziemy próbować, bo to są fasolki takie o smaku tych takich lasek świątecznych, czyli to jest mięta pieprzowa, tak? Mm. Koncentrat czarna porzeczka, marchew, spirulina, kurkuma, aromaty, także aromaty nie wiadomo jakie, ale generalnie to są takie typowo świąteczne. I spróbujemy tylko tych japońskich.
Kogumi Drink. Żelki owocowe w czterech smakach napojów gazowanych. Lemoniada winogronowa, lemoniada melonowa, cola, cydr. Kolejne. Żelki owocowe w czterech smakach. Pomarańcza, winogrona, jabłko, winogrona, muskat. I ostatnie. To są jakieś twardsze, to nie są żelki. Zobaczymy na opis. Miękkie cukierki pokryte twardą, chrupiącą skorupką w czterech smakach. Lemoniada, cola, mandarynka, winogrona. To od których zaczynamy? Wybierasz? No, a sobie zobaczę, jak wygląda ekran na TikToku. To jest pierwszy raz, kiedy streamujemy na TikToku. Na YouTubie już streamowaliśmy nieraz. No i tu jest ten problem właśnie, że za bardzo komentarzy nie widać. Widzę tylko, że dwie osoby w tej chwili oglądają. Natomiast gdzie jest ekran z komentarzami? No, słabo coś z iPhone'a się streamuje na YouTubie. Z reguły robiłem tak, że jak streamowałem na komórce, to miałem jeszcze komputer otwarty i tam komentarze podglądałem. I co? Próbowasz?
Jakie twarde. W środku nie są...
Ale śmieszne.
W środku nie są jakoś mega miękkie.
Jest miękkie?
Takie żelkowate.
Takie jak draże chińskie. O, ale widzę jedną rzecz. Na TikToku ekran jest jakoś dużo bardziej ostry obraz. Mimo że to starszy iPhone. Także to ewidentnie jest kwestia też oprogramowania. Może YouTube przycina transfer i dlatego jest słabsza rozdzielczość.
Ale kwaśne. A nie. To są...
To szału nie ma.
Nie no, dobre są.
Dobra są?
Mhm.
No, cukierki w stylu wyciągamy plomby. Nie skleję zębów za bardzo?
Nie wiem, dobre.
Dobra.
Mhm.
Mm, jakiś sto procent jest. Czyli pewnie sto procent soku.
A miały być cztery smaki.
Jak jest?
Ale tu widzę trzy kolory.
Jak trzy. Fioletowy, niebieski, żółty.
I żółty. I taki pomarańczowy. No.
No. No, oszukali nas. Chyba wiesz, cztery smaki są, ale któreś z nich to jest mieszanka dwóch. Dobra, otwieramy żelki. Mogę od razu jedne i drugie.
Były na wyprzedaży po jakieś dziesięć, dwanaście, piętnaście złotych. Także nie wiem, ile normalnie kosztują.
Jest. A nie, dobra, nie mam.
Proszę bardzo.
Oj, prawie spadł.
Mini. No takie w kształcie trochę gumisiowate, ale że tak małe. Tutaj do jednego obiektywu, do drugiego.
Jak off, jak chemicznie pachną.
No, jest taki szczuty, szczuczydłem zalatuje. To chyba bardziej.
Ojej.
Ale smakowo nie są złe.
No.
Dobra, po jednym z każdego. Żółty, pomarańczowy. O, jaki mi się trafił. Sklejony razem. Żółty, pomarańczowy i zielony. Zamiana. A tu mamy pomarańczowy, te są jeszcze mniejsze. Pomarańczowy, żółty. To jest chyba taki mocno fioletowy, prawie że czarny. Co tam widzisz? Widać jakieś napisy? Nie widać, nie? I białe. Co, córuś? Nie widać cię.
Nic. No ja wiem, bo ja za mała jestem.
Zapach mają taki niezbyt przyjemny, ale smakowo całkiem, całkiem.
Ale też takie chemiczne strasznie.
To co? Zasmakują? Dziękuję. Zakwirujemy. To.
Mm-mm.
Mm-mm. To niezbyt, ale i tak się zjedzą. Dobra, zobaczymy gdzie. Dobrze. Skąd macie japońskie? To wszystko z Half Price'a. Natomiast liofilizaty z T K Maxa. No, serduszko jakieś tu lecę, widziałeś to?
No. Bo lajkują ci.
To tak działa?
No.
Mhm.
A na, a na YouTubie jakoś tak nie bardzo nic się nie dzieje.
Chyba to zaraz całe zjem.
Dobra, dojadamy po jednym
Ej, ej, mm,
i wracamy do lekcji. Nie?
mm. Nie.
Co tam było? Z czego sprawdzian jutro?
Matma. Z matmy.
Z matmy. Także my lecimy, bo niestety matma czeka. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy.
Ponownie wkrótce.
Hej. Mhm. Żebym jeszcze wiedział, jak to się wyłącza.
Tu.
To?
Mhm.
And live, you can also try live with another creator up and down. I na YouTubie robimy dokładnie to samo. Do you want to stop streaming?